Dzień dobry kochani, przed Wami Facetka od Biologii. Dzisiejszy temat to mitoza. Pierwszy z podziałów komórkowych, o których będziemy mówili. Mitoza dotyczy komórek budujących ciało. W wyniku mitozy powstają komórki budujące ciało. Komórka dzieli się w dwóch etapach. Pierwszy etap to jest podział jądra komórkowego, a drugi etap to jest podział cytoplazmy. My zajmiemy się podziałem jądra komórkowego i przekazaniem materiału genetycznego do komórek potomnych. A więc zaczynamy. Wyobraźmy sobie naszą komórkę, naszą przykładową komórkę macierzystą. Dla ułatwienia zrobimy sobie komórkę diploidalną, która ma jedynie cztery chromosomy. Będzie nam łatwiej rysować. Diploidalna, bo ma zestaw chromosomów od ojca, przyjmijmy, że nasz jest ten czerwony, i zestaw chromosomów od matki. W każdej parze mamy jeden chromosom od ojca, jeden od matki. Przypominam Wam, że między podziałami D N A w jądrze komórkowym nie występuje w postaci chromosomów, tylko w postaci chromatyny. Dopiero w pierwszej fazie mitozy przybiera postać skondensowaną, a jeszcze wcześniej ulega replikacji. Z każdego chromosomu tworzą się, z każdej cząsteczki D N A, która tworzy chromosom, tworzą się dwie cząsteczki D N A. W związku z tym nasze chromosomy w naszej diploidalnej komórce przybierają taką postać i zamiast czterech pojedynczych chromosomów mamy cztery podwójne chromosomy, każdy złożony z dwóch chromatyd. Te połówki chromosomów nazywają się chromatydami, tak? I połączone są ze sobą w miejscu, które się nazywa centromerem. Oprócz tego, że w pierwszej fazie mitozy chromatyna gęstnieje i uwidaczniają się chromosomy, to jeszcze tworzy się tak zwane wrzeciono podziałowe, które jest taką bardzo charakterystyczną strukturą zbudowaną z białek i dość elastyczną. To wrzeciono podziałowe przyczepione jest w jednym miejscu i drugim miejscu komórki. Miejsca te nazywane są biegunami. W dalszym ciągu mitozy nasze podwojone, zreplikowane chromosomy złożone z dwóch chromatyd układają się tak jakby wzdłuż równika, w płaszczyźnie równikowej naszej komórki, w taki sposób, że włókna wrzeciona przymocowane są do centromerów.
Czyli mamy taką sytuację, że chromosomy mamy ułożone w płaszczyźnie równikowej komórki, mamy wytworzone wrzeciono podziałowe, którego elastyczne włókna umocowane są z jednej strony w centromerze i w jednym biegunie, z drugiej strony w centromerze i w drugim biegunie komórki. Oprócz tego w tym samym czasie zanika otoczka jądrowa. Co dzieje się dalej? No możecie sobie wyobrazić, jak elastyczne gumki przyczepimy do czegoś złożonego z dwóch części, co jest słabo ze sobą połączone, tak? To te elastyczne gumki, czyli nasze elastyczne nici wrzeciona podziałowego, zrobią po prostu taką rzecz, że rozerwą nasze chromosomy podwojone na dwie odrębne chromatydy i pociągną je za sobą do biegunów komórki. To właśnie się dzieje w kolejnym etapie. Wrzeciono podziałowe pociąga połówki chromosomów do przeciwległych biegunów. Potem odtwarza się otoczka jądrowa i powstają nam dwa jądra potomne. A w tych jądrach popatrzmy, co nam się znajdzie. Jeden czerwony chromosom, jeden zielony chromosom duży, jeden czerwony chromosom mały i jeden zielony chromosom mały. W drugim jądrze sprawdzamy jeden czerwony chromosom duży, jeden zielony chromosom duży, jeden czerwony chromosom mały i jeden zielony chromosom mały. Porównajmy teraz obie komórki. Czerwony duży, czerwony duży, zielony duży, zielony duży, czerwony mały, czerwony mały, zielony mały, zielony mały. Mamy dwie identyczne komórki. Ta i ta są takie same. A porównajmy je z komórką macierzystą. A czerwony chromosom duży, czerwony chromosom duży, zielony chromosom duży, zielony chromosom duży, czerwony chromosom mały, czerwony chromosom mały, zielony chromosom mały, zielony chromosom mały. W tej było to samo, więc obie te komórki są takie same jak komórka macierzysta. Po podziale jądra komórkowego następuje podział cytoplazmy. Tworzą nam się dwie komórki potomne, z których każda ma takie same chromosomy. Gdybyśmy mieli do czynienia z komórką haploidalną, czyli komórką, która ma pojedynczy zestaw chromosomów, ma tylko chromosomy właśnie pojedyncze, a nie, nie pary, to zwróćcie uwagę, że stałoby się dokładnie to samo. Najpierw chromosomy by nam się podwoiły, Potem chromosomy ustawiłyby nam się w płaszczyźnie równikowej i utworzyłoby się wrzeciono podziałowe. Potem nasze chromosomy podzieliłyby się w ten sposób, że połówki powędrowałyby do biegunów, jedna połówka do jednego, druga połówka do drugiego, każdego chromosomu. Utworzyłaby nam się otoczka jądrowa i powstałyby dwa nowe jądra komórkowe, jeden duży, jeden mały, jeden duży, jeden mały. Zwróćcie uwagę, sytuacja jest ta sama. Te same chromosomy, tak? I takie same jak w komórce macierzystej. Mam nadzieję, że wszystko jasne, ale wróćmy jeszcze do naszej grafiki. Mitoza zachodzi w komórkach somatycznych, czyli komórkach budujących ciało. W jej wyniku powstają komórki somatyczne. Tych komórek jest dwie. One są identyczne i są takie same jak macierzysta. Każda ma tyle samo chromosomów, takich samych chromosomów, jak miała komórka macierzysta. Znaczenie mitozy dla jednokomórkowych to jest sposób na rozmnażanie. Dla wielokomórkowych jest to sposób na wzrost i rozwój, tak rosną nasze włosy, paznokcie, zastępowanie obumarłych komórek nowymi i wymiana zużytych komórek na nowe. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam wszystko. Jeśli nie rozumiecie czegoś, jeśli coś jest niejasne, proszę zadawajcie pytania w komentarzach, będę odpowiadała na wszystkie. Dziękuję Wam bardzo. Jeśli Wam się podobało, bardzo proszę o kciuk w górę. No i zachęcam jak zwykle do subskrybowania kanału. Do zobaczenia.